Była Rugia, była Szwecja, a teraz kierunek Holandia. Chłopaki poczepią łodzie i ruszamy. Ty, Daniel, ale ta, ta łódź to jest chyba nie gotowa jeszcze.
Ty, no nie gotowe. Wygląda dobrze. Co ci nie pasuje?
No nie wiem właśnie. To tym będziemy pływać?
No tym będziemy pływać, nie? Kurde, idealna.
Nie no, nie żartuj.
Nie, no na, na następnej wyprawie. Będziemy pływać na tej, no a głównie na tamtej. No, głównie będziemy na tej pływać. Troszkę większa tamtej.
No to jest kawał łodzi.
Nie no, gdzie kawał? Chcesz zobaczyć kawał łodzi?
No dawaj. Ja pierdzielę, co to jest za amfibia? No takiej krypy to chyba jeszcze nie widziałem. Tak szerokiej. A jeszcze w szerokości ile?
dwieście trzydzieści pięć.
Kiedy to będzie skończone? Aby już była taka pływalna, że tak powiem.
Na piętnastego marca dostaniemy owiewkę.
Kilkaset kilometrów już za nami, ale chciałbym być już nad wodą. Kurna, ale wieje i pada. Szlak by to trafił, no. Idę do domku po parasol. Nie no, jakaś masakra po prostu.
Ale zobacz, korek odświeżony.
Właśnie sobie pokazujemy, kto ma większą wędkę. Znaczy fajniejszą wędkę.
Tak. To ma lepszy dolnik.
Mhm. Grubszy.
Patrzcie, tak?
Generalnie zjazd hydraulików jest, każdy po rurze kanalizacyjnej zabrał ze sobą. Jest porównanie teraz. Później będzie sztukowanie kolanek.
No to jeszcze trzeba znaleźć slip i zaraz będzie pierwsze wypłynięcie. Tylko ciekawe, czy gdzieś wypłyniemy w taką pogodę.
Ale na emocje, ale napięcie.
Jest grubo.
Pierwsza godzina pływania za nami, na razie ani widu, ani słychu. I mokro, i wieje, i wieje, i mokro. Tu muszę przerwać tą opowieść, bo komuś mogłoby się wydawać, że no, no, pogoda jak pogoda. Właściwie nie ma dużych fal. Nie było w porcie. A z tego portu nam się nawet nie udało wypłynąć. Na otwartej wodzie był sztorm. Całe szczęście, że jednak ryby zaczęły się po troszku odzywać.
Teraz pewnie przetnie.
O, może nie przed.
Dobra, dobra, to już tam już nie. Może nie przeciąć.
U, ale historia.
O,
<laughs>
żegnamy pana.
No i jest pierwsza ryba na łodzi.
Bardzo nie, nie osłabił.
Nie za mało.
Nie za mały.
Nie za mały.
Lepiej tak. A najpierw było pstryknięcie i przyciąłem i weszli się.
No mówiłem, że one tutaj kurna coś.
Bardzo dobrze. Poprawnie.
O rany, szczupak.
Standardowy nawet.
Walczył.
Aż się woda zapieniła.
Pianę wbił.
A możesz go już tam hopsa hopsa.
Do reklamówki.
Catch reklamówka.
Sio.
Ach, nie zdążyłem nic nagrać ciekawego.
Trudno.
Czy okoń sześćdziesiąt dwa? Szczupak. I gitara.
Specjalnie pod ten. Pod kamerę. O, pięknie.
A jaki grubasek.
Taka prawie metrówka.
Prawie metr. O! Co on chciał zrobić?
Wrócić.
Oczywiście nikt z nas nie przyjechał do Holandii łowić szczupaczki, i tym bardziej takie małe. Ale w pewnym momencie Daniel przywalił klamota. Jest?
Chyba.
O, to ja mam problem teraz.
No.
Ponagrywasz trochę?
Jaki, jaki szyb?
Ponagrywasz? Ponagrywasz?
Nie, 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 widziałem już tylko tak.
Piękny, ale klamot. Ja pierdzielę. No i są.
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 Są. Ja już nie chciałem zapraszać teraz. Ja znowu powiem, że okoń, się będą, że szczupaki.
No. Ale pięknie.
Będzie wstyd.
Jest czterdzieści, co nie? Spokojnie.
Tak.
Piękny.
Ale chudy nie wygląda w ogóle, co?
Houdini, no.
Chudy i długi.
I wyżej go, wyżej go. No.
No stróż się.
Weź go tam pacnij w głowę. Pogliglaj go po tamtej.
Po jaj...
Tak.
A może po jajkach?
A ty jak lubisz, ty jak lubisz.
To jest samczyk, to po jajkach trzeba.
To wiesz co, to teraz zrobimy mu zdjęcie może. No.
Tam to jedno dobre zrobiłem.
Ale taki chudy i długi, co?
No. Ale pięknie. No to gratulacje. Ile? czterdzieści sześć?
czterdzieści sześć.
Piąteczka. Czyli jak widać, jest szansa na wielkie okonie, nawet w porcie. W poniedziałek przez Holandię ma się przewalić huragan, więc jest bardzo duża szansa, że nawet do portu nie wypłyniemy, ale jest jeszcze łowienie z pomostów. Mamy nadzieję, że we wtorek, w środę pogoda się uspokoi, wiatr siądzie i wtedy zacznie się prawdziwe łowienie. Jak coś fajnego połowimy z pomostów, to też oczywiście wrzucę materiał. A w międzyczasie montuję materiał ze Szwecji, jest bardzo obszerny, więc proszę o chwilę cierpliwości. No i montuję również to.
Nie. Wytrzymaj emocje, Seb. Jebaniu.
Akcja! Obejrzyjcie sobie to niebawem na kanale Team Pleciony. A to na dzisiaj wszystko i do zobaczenia. Może jutro, może pojutrze. Zobaczymy, jak ryby będą brały. Cześć!
Chodź tu do dziury, kurwa, bo już idziesz z boku.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj.
Z boku idziesz. O, następna fajna rybka wyjechała.
O, trzydzieści plus.
I też na koniec, na koniec dnia, już kiedy się zaczyna robić, kiedy się zaczyna robić ciemno, możemy sobie popodziwiać.
Ciemno.
Ale przyszło, widać, że przyszedł z boku, poszedł do góry raz, nie trafił i drugi raz opuści-, opuściłem i poprawił od razu.
Poprawił. Dobra, brawo.